W dzisiejszą czwartą, a zarazem ostatnią niedzielę Adwentu słyszymy jedną z trzech krótkich perykop dotyczących wydarzeń związanych z narodzinami Jezusa. Tak dla przypomnienia, tylko święty Mateusz i święty Łukasz poprzedzają Ewangelię o Jezusie Chrystusie, Synu Bożym, obszerną historią dzieciństwa Jezusa. Oczywiście w obu opisach postacią centralną jest Jezus. Z tym, że Mateusz dzieje dzieciństwa Jezusa w sposób zwięzły i rzeczowy, bez zbędnego słowotoku, wiąże bardziej ze świętym Józefem. Święty Łukasz bardziej z jego matką, dziewicą z Nazaretu, która Jezusa poczęła z Ducha Świętego. Z tekstu wynika, że Maryja została poślubiona Józefowi, co wyraża czasownik w formie imiesłowu biernego mnesteuteises. Tekst jednak mówi dalej w ten sposób. Wpierw nim zamieszkali razem. O co tutaj chodzi? Dlaczego po zaślubinach mieszkają osobno? Otóż musimy wziąć pod uwagę kontekst tamtych czasów na terenie Palestyny. Ślub żydowski miał dwa etapy. Pierwszym były tak zwane erruzin z języka hebrajskiego, czyli możemy przetłumaczyć zaręczyny. Ten etap wywoływał już skutki prawne. I zaręczyny były traktowane jako pierwsza faza zawarcia małżeństwa, a więc trochę jaśniej, byli traktowani jak małżeństwo, choć nadal mieszkali oddzielnie w domach swoich rodziców z kategorycznym zakazem prowadzenia pożycia małżeńskiego. Do tego więc właśnie momentu odnosi się chronologia dzisiejszej Ewangelii. Po pewnym czasie, ale nie dłużej niż 1,5 roku, następował drugi etap zaślubin, zwany nizuzin, polegający na przeprowadzeniu do domu małżonki. Przeciętny wiek zaślubin wynosił zazwyczaj 12-13 lat w przypadku kobiety i 18-24 lat w przypadku mężczyzn. Wiek ówczesnych małżonków pozwala nam wyciągnąć pewien wniosek, jeśli bierzemy pod uwagę postać świętego Józefa. Zwykle jest on przedstawiany jako stary dziadek.
Bez wątpienia Józef był człowiekiem dojrzałym. Jednak trzeba raczej przyjąć, iż był to w momencie zawarcia małżeństwa z Maryją człowiek młody. Poświadcza to podejście uczonych w piśmie z czasów Jezusa, którzy zalecali, by młodych kobiet, młodych dziewczyn nie wydawać za mąż za starców. Zatem w czasie, gdy drugi etap zaślubin jeszcze nie nastąpił, Maryja znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Ten stan Maryi rodzi w Józefie pewne rozterki. Jeśli on nie miał z Maryją żadnego małżeńskiego współżycia, to kto? Dodatkowo rodzi się trudność. Czy Józef wiedział o poczęciu z Ducha Świętego, czy też nie? Komentatorzy tego tekstu, zwłaszcza z kręgów katolickich, dowodzą, że taką wiedzę mógł posiadać. Powołują się tutaj na użyty w tekście przymiotnik grecki dikaios, charakteryzujący człowieka sprawiedliwego, a bycie sprawiedliwym w znaczeniu Starego Testamentu zawsze odnosi się do postawy pełnej czci i szacunku tak dla Boga, jak i Jego tajemnic. Zatem Józef, będąc sprawiedliwym, postanawia, aby w sposób dyskretny, jak mówi dalej tekst, opuścić Maryję, nie ujawniając jej tajemnicy ze względu na cześć i bojaźń wobec niezrozumiałych planów Boga dokonujących się w Matce Bożej. Zatem idąc dalej takim tokiem rozumowania, pojawienie się anioła we śnie nie było poinformowaniem Józefa o poczęciu z Ducha Świętego, co raczej potwierdzeniem jego dotychczasowej wiedzy. Inni komentatorzy, zwłaszcza protestanccy, dowodzą, że Józef nie wiedział o poczęciu z Ducha Świętego aż do momentu pojawienia się anioła. Wiedział natomiast, że Maryja, która miała przybyć wkrótce do jego domu, była w ciąży. I tyle. W tym kontekście jego decyzja o odejściu byłaby podyktowana szacunkiem wobec prawa Bożego, chęcią zaoszczędzenia Maryi dochodzenia i procesu sądowego. Nie chcąc stawiać publicznie zarzutu, postanowił odejść po cichu, by uniemożliwić w ten sposób wszczęcie jakichkolwiek dochodzeń w sprawie Maryi, których skutkiem byłyby bardzo surowe kary. Możemy o tym przeczytać chociażby w 22 rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa.
Jakkolwiek obydwie opinie są logiczne, to jednak bardziej prawdopodobna wydaje się druga, gdyż w tekście Ewangelii nie ma wyraźnej wzmianki o tym, że Józef dowiedział się o dziewiczym poczęciu Maryi przed poinformowaniem go o tym fakcie przez anioła. W takich okolicznościach intensywnego rozważania niedalekiej przyszłości autor Ewangelii wprowadza w narrację postać anioła, który pojawia się we śnie Józefa. Wiemy, że Bóg kontaktuje się z Józefem poprzez sny 3 razy. Motyw ten, jeśli mówimy o aniele, który się pojawia we śnie, nie jest czymś nowym, gdyż na kartach Starego Testamentu można znaleźć podobne konteksty w Księdze Rodzaju czy w Księdze Liczb. Anioł objawia Józefowi tajemnicę wcielenia, pouczając go o tożsamości, o misji i imieniu dziecka, które wyda na świat Maryja. Słowa anioła zostają zaopatrzone w pierwszy zresztą w tej Ewangelii cytat refleksyjny, cytat dopełniający, możemy tak to nazwać, pochodzący z Księgi Izajasza z 7 rozdziału, który to cytat ma stać się równocześnie pouczeniem dla czytelnika, że proroctwo o dziewiczym poczęciu Syna Bożego spełniło się i że to nie święty Józef jest ojcem dziecka, lecz sam Bóg, który w nim pozostał dla nas, stał się Emmanuelem, Bogiem z nami. I że to, co się stało, nie jest jakimś urojeniem, fantazją czy pomyleniem. Końcowe wersety wskazują na wypełnienie polecenia anioła przez Józefa. Mateusz po raz kolejny bez pustego słowotoku stwierdza, że Józef wziął małżonkę do siebie, nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna, któremu nadał imię Jezus. Na uwagę zasługuje tutaj pierwszy człon zdania tworzącego werset 25, który posiada silny wpływ języka semickiego na tekst grecki. W oryginale zdanie to brzmi: Kai uk eginosken aute eos u eteken chion, co się tłumaczy: nie poznał, nie zbliżał się do niej, aż porodziła syna. Jeżeli więc spojrzymy na to zdanie bardzo ogólnie, to możemy dojść do wniosku, że Józef i Maryja mogli mieć intymne kontakty po narodzeniu Jezusa.
Zatem taki wniosek kładzie się cieniem na kwestii dziewictwa Najświętszej Maryi Panny, o którym przecież od początku naucza Kościół. Więc czy mamy tutaj sprzeczność pomiędzy nauką Kościoła a Pismem Świętym? By właściwie rozwiązać ten problem, należy odwołać się do greckiej syntaksy, składni i zwrócić szczególną uwagę na obecny tu grecki przysłówek eos u. Jeżeli nada mu się znaczenie czasowe, wtedy tłumaczymy go aż, wówczas wydaje się, że Maryja była dziewicą do czasu wydania na świat Jezusa. Jednakże w badanym przez nas zdaniu przysłówek eos jest połączony z następującym po nim przeczeniem u. A taka konstrukcja, przy spojrzeniu na inne konteksty jej występowania, nie uwzględnia idei granicy, na której kończy się poprzedni stan lub czynność. W tym przypadku konstrukcja ta w takim znaczeniu w żaden sposób nie dowodzi, że Maryja utraciłaby dziewictwo w dalszych latach swego życia. Jeżeli znowu konstrukcji eos u nadamy sens przyzwalający, a możemy to zrobić z punktu widzenia składni greckiej, a nie znaczenie czasowe, gdzie akcent spoczywa wtedy na czasowniku porodziła, nie na słowie poznał, wtedy sens eos u jest następujący. I nie poznał jej, mimo że porodziła, lub chociaż jej nie poznał, porodziła. Zatem takie znaczenie pozwala wyciągnąć wniosek, iż intencją ewangelisty wcale nie było w tym miejscu doszukiwanie się odpowiedzi, jak wyglądały dalsze relacje pomiędzy Józefem i Maryją, lecz zaakcentowanie faktu dziewiczego poczęcia w łonie Najświętszej Maryi Panny. Kościół bowiem od początku wyrażał, wyraża i będzie wyrażał myśl o dziewictwie Maryi w klauzuli. Maria Virgo intacta antepartum, in partu et postpartum. Maryja, dziewica nietknięta, przed narodzeniem, podczas narodzenia i po narodzeniu Chrystusa.